Było wspaniale. Wiedzieliśmy, że będzie dużo kibiców z Polski, ale nie spodziewaliśmy się, że aż tylu. Wspaniale nas dopingowali, wszędzie widzieliśmy flagi polskie i to w dzień i w nocy, stali godzinami na odcinkach. No, czujemy się doskonale, bo w dużej mierze to dla kibiców robimy. Samochód udało się, chociaż jego pierwsze kilometry przejechał cały rajd, na końcu drobne nieszczęście, pękła zwrotnica i dwóch ostatnich odcinków nie przejechaliśmy, ale jesteśmy tutaj głównie po to, żeby pokazywać samochód, pokazywać możliwości naszych mechaników, którzy potrafią zbudować tak piękny samochód, który zdecydowanie odstaje tutaj jakością wykonania i działaniem swoim od podobnych samochodów. Pokazujemy też to, że w Polsce można budować takie samochody, można stworzyć takie teamy rajdowe i to bardzo fajne, ciekawe. Będziemy na pewno jeszcze raz przyjeżdżali i następne.
Będziecie w przyszłym roku?
Na pewno i myślimy, że już w większym składzie i większy w ogóle team narodowy, ale i nasza załoga GO+ Cars wystawi więcej niż jeden samochód.